Cześć kochani, przyszedł ten dzień, że zaczynamy sadzić nasze begonie. Czas najwyższy zacząć je pędzić, czas najwyższy zacząć w ogóle z nimi coś robić. Jak widzieliście w poprzednim filmiku, e, czy jednym z poprzednich filmików, e, moje begonie zaczynają się już budzić do życia, więc czas najwyższy wziąć się za ich sadzenie. Weźmiemy, pozbędziemy się na razie mojej tacy rozsadowej i przygotowujemy sobie donice. Ja moje donice poczyściłam, pomyłam, wsadziłam je do wanny, bo u mnie stanowisko działania jest w wannie. Pamiętajcie, żeby były zrobione w donicach odpowiednie otwory drenażowe, które będą odprowadzały nadmiar wody. Begonia, jak wiecie, jest kwiatem, który no jest niezbyt odporny na mróz, tak lekko powiedziawszy. A ogólnie rzecz biorąc, no niestety begonie w ogóle nie są odporne na mróz. Jakikolwiek delikatny przymrozek i od razu nasze kwiaty begonii, tak jak dali, padają. Jest to kwiat, który wywodzi się z Ameryki Południowej, więc lubi raczej ciepło i lubi raczej y, wilgoć. Natomiast ta wilgoć nie może być przesadna, ponieważ jeżeli będziecie zbyt obficie podlewać sobie begonie, one niestety po dłuższym czasie Wam zgniją. Ja będę starała się w moich donicach umieścić begonie stojące. E, przygotowuję sobie zawsze te begonie, dzieląc je na odmiany. Jak widzicie, na przykład to jest koszyczek. I e, jak kupowałam sobie w sklepie, od razu wzięłam i e, podpisywałam. Na przykład tu mamy begonię stojącą czerwoną, więc te bulwy na pewno pójdą do tego koszyczka, więc on z nami zostaje. Tu będzie bodajże begonia wisząca biała. Już sobie zerkamy. Biała zwisająca, dokładnie tak, więc dajmy ją na bok. One pójdą do tych rabat, które będą podniesione właśnie z tych moich nadstawek paletowych ustawionych na sobie. Tu mamy różową stojącą pełną. Dodatkowo mam jeszcze te begonie, które zakupiłam w Auchan, ale myślę, że one pójdą chyba do innej donicy. To mamy tak, odmianę tą różową. I to jest właśnie w tym pojemniczku ta różnica tych wielkości cebuli. Widzicie, jaka jest piorunująca. E, I czerwona taka strzępiata. I też te cebule są dużo mniejsze. No cena dziesięć złotych za cztery cebule, no to jest powiedzmy cena fajna. Natomiast tu kosztowała jedna cebula sześć złotych, no ale zobaczcie, jakie to są olbrzymy. E, więc będziemy sobie tutaj dawać różową z czerwoną, a jeszcze powinnam mieć białą stojącą, bo y, wiem, że kupowałam kilka odmian.
I tu jest biała stojąca. No, w pudełku po lodach się znalazła. I też widać, że zaczyna się budzić do życia. Więc kochani, tak, przesuwam sobie moje begonie do takiej skrzynki. To jest skrzynka długa, znaczy skrzynka, yy, no skrzynka, długa <laughs> na pięćdziesiąt centymetrów. Yy, ta jest akurat czterdziestka piątka, bo mam jeszcze pięćdziesiątki. Yy, do takiej donicy sypiemy sobie ziemię. Jak wiecie, begonie niestety po tym, jak będą miały nadchodzić pierwsze przymrozki, niektórzy zostawiają ją do zmrożenia tych pędów, czyli bardzo podobnie jak dalie, a niektóre osoby po prostu e, wiedząc, że ma nadejść przymrozek, usuwają od razu te donice z zewnątrz. Ścinamy wtedy całe te pędy kwiatowe, wszystkie liście i wyciągam sobie ja taką cebulę i zostawiam ją na zimowanie w pudełku, który jest wysypane trocinami wymieszanymi z ziemią, żeby tą wilgotność delikatnie podtrzymywać, ale nadmiernie nie przesuszyć tej sadzonki. Więc musicie się pozbyć właśnie wszystkich pędów i wtedy taką roślinę możecie śmiało zimować. Begonie potrafią mieć przeróżne kolory. Pewnie sami nieraz spotkaliście się z kolorami, które po prostu chwytały za serce. Ja na przykład najbardziej lubię gdzieś tam róże, biele, czerwienie. W tym kolorze też będę miała pelargonie, które wysiewaliśmy jakiś czas temu i wiecie, że ja tych pelargonii co roku mam bardzo dużo i ulubiona moja odmiana to jest odmiana malinowa, odmiana truskawkowa, apple blossom, e, zwykła biała, byle pełna i uwielbiam też pelargonie angielskie, ale ich e, akurat w tym roku nie będę u siebie w ogrodzie w ogóle prowadziła. E, Jeżeli chodzi o mycie doniczki, najlepiej taką doniczkę czy skrzynkę wymyć sobie mydełkiem ogrodniczym pod bieżącą wodą, dać sobie, ja akurat ustawiam taką maksymalnie ciepłą wodę, ile moja dłoń będzie w stanie wytrzymać i e, po prostu biorę sobie e, gąbeczkę do mycia i tą szorstką stroną dokładnie szoruję całe moje donice, żeby pozbyć się pozostałości po starej ziemi. Czasem nawet wytrącają się różnego rodzaju mchy, różnego rodzaju osady. Przenoszone są właśnie przez takie pozostałości po ziemi różne patogeny, choroby grzybicze, a zależy nam na tym, żeby faktycznie te nasze sadzonki były jak najbardziej zdrowe. Jeżeli chcecie sobie łączyć pelargonie zwisające ze stojącymi, śmiało możecie. Jeżeli chcecie mieć tylko pelargonie, na przykład y, pelargonie, <laughs> begonie, tak jak ja, w donicach stojące, No to po prostu wybieracie sobie z tych kolorów. Kolorów naprawdę macie multum. W takich opakowaniach zazwyczaj jest po dwie do czterech cebul, zazwyczaj cztery, więc możecie sobie na przykład na Allegro znaleźć. I naprawdę ceny są fantastyczne, są przepiękne kolory, są i dwubarwne, są strzępiaste, są zwisające, są puste te kwiatostany. Co tylko sobie zamarzycie, to wierzcie mi, że na pewno znajdziecie. Teraz jest idealny okres na to, żeby sobie jeszcze te begonie zamawiać. Mamy jeszcze dużo czasu, one i tak dopiero te donice będą mogły być wystawione na zewnątrz w momencie, kiedy temperatury już będą dodatnie. Jednak chłody nocne od razu mogą spowodować, że te nasze wszystkie młode wschody, bardzo delikatnej rośliny, która pomimo tego, że ma wielką bulwę, no niestety zostaną stracone. Chyba zależy nam na tym, żeby te kwiaty mieć jak najprędzej i najpiękniejsze. Po co pędzimy wcześniej te bulwy? Bulwy pędzimy po to, żeby mieć te kwiaty szybciej. Nie ma tu żadnej jakiejś filozofii, po prostu jeżeli chcemy mieć te kwiaty szybciej, jeżeli chcemy już faktycznie w maju powynosić piękne, zdrowe y, rośliny na zewnątrz i w okolicach już czerwca, bo u mnie akurat no niestety to wyniesienie tych roślin bywa z tym różnie, z tego względu, że e, te mrozy potrafią się bardzo długo utrzymywać. Miałam kiedyś sytuację nawet, że dwudziestego drugiego maja spadł taki śnieg, że połamał mi cały tunel foliowy, na który sobie dosłownie dwa dni wcześniej założyłam folię, więc niestety w górach pogoda jest totalnie nieobliczalna, a nie chce mi się też gonić w tom i z powrotem z tymi skrzynkami, że a dzisiaj sobie wystawię po słońce, a później trzy dni przymrozków, no to śmigam z powrotem z tymi skrzyniami do domu. E, hartowanie e, rozsady będzie i tak czasochłonne i będzie trzeba hartować i bakłażany, i pomidory, i papryki, arbuzy, melony, ogórki, inne, inne, innego rodzaju rośliny. Więc już sobie chcę ograniczyć gdzieś biegania z liliami, daliami, begoniami, pelargoniami i wszystkimi innymi roślinami. Ja będę stopniowo wychładzać je w pomieszczeniu. One jak zaczną kiełkować, zaczną wypuszczać te swoje po prostu już zdrowe łodygi z kwiatami, to one już będą w takiej naprawdę chłodnej, chłodnej temperaturze. Ja będę starała się teraz zacząć tam od szesnastu stopni, zacznę powolutku zmniejszać tą temperaturę nawet do dwunastu. Ale gdzie teraz nam do plus dwanaście, jeżeli na zewnątrz jest minus dziesięć. Więc na razie, póki ta pogoda się nie poprawi, no to niestety będę musiała je trzymać w pomieszczeniu gospodarczym, plus takie, że mam naprawdę tego pomieszczenia dużo. Nie ustawiajcie takich roślin na parapetach słonecznych w mieszkaniu, powiedzmy tam, nie wiem, w kuchni, w sypialni, czy gdzie trzymacie swoje roślinki, ponieważ one zostaną nadmiernie pobudzone i może być za chwilę problem, że będziecie mieć po prostu zawalone parapety begoniami, zawalone pelargoniami, zawalone warzywami i już nie będzie po prostu gdzie stawiać, więc będziecie coś kosztem czegoś podmieniać i efekt będzie taki, że żadna z tych sadzonek nie będzie po prostu dobrej jakości. E, ceny takich Begonii, powiem Wam uczciwie, no pięć czterdzieści dziewięć za bardzo dużą cebulę, jak mi się wydaje. Widzicie, jak niesamowicie dzisiaj słońce nam <laughs> przez okno tu operuje. E, widać, że ona wypuszcza już w tym miejscu e, pierwsze kiełki, pierwsze wschody zaczynają się pojawiać. E, natomiast jeżeli chodzi o ogrodnictwa, no to nie oszukujmy się, w donicy wiszącej dwie pelargonie u nas sześćdziesiąt złotych. E, begonie dwie wiszące, bo nawet sobie spisałam ceny z zeszłego roku. Begonie dwie wiszące sześćdziesiąt pięć złotych, więc jeszcze drożej. E, wszelkiego rodzaju jakieś bidensy na przykład, albo multibelsy. E, kiedy tych roślin faktycznie chcemy mieć dużo, okazale pelarg-, petunie, to są wszystko wydatki, powiem Wam, nawet do dziewięćdziesięciu złotych za donicę, gdzie tam są dwie sadzonki, więc ja jestem tego zdania, że warto uprawiać swoje rośliny i warto mieć coś swojego. Natomiast jeśli chodzi o nasze begonie, jeżeli dostaniecie taką bulwę, która nie wiadomo de facto co z nią, czy ona się budzi, czy ona się nie budzi, a taka brudna, a nic się tu nie dzieje i nie wiemy, z której strony ją zasadzić. Begonia jest o tyle fajnie skomponow-, skonstruowana. E, tu mamy na przykład już gorszy przypadek, bo jest bardziej płaski. Ale bardzo prosto zauważyć można, że na dole znajduje się pełno takich przyklejonych włosków. Te przyklejone włoski to są właśnie korzenie. Więc nie ma z tym problemu, jak umiejscowić takie rośliny. Zawsze w tym miejscu, gdzie znajduje się to wgłębienie, bo jak zauważycie, to wgłębienie jest, ona mi troszkę tak zawsze przypomina krążek hokejowy, tylko taki z wgłębieniem, to widać, że w tym właśnie miejscu wgłębienia zaczynają budzić się do życia rośliny. Jeżeli będziecie, e, odpowiednio dbać o te cebule, czyli nawilżać je, a nie przelewać, to wierzcie mi, że mogą Wam one posłużyć naprawdę grube lata, a wydatek pięć złotych i powiedzmy nawet mieć przez dwa sezony taką roślinę dwa pięćdziesiąt za dwa pięćdziesiąt to de facto paczkę nasion sobie kupicie i to jakichś takich zwykłych. Bo jakbyście chcieli coś takiego wyjątkowego, ostatnio tak miałam okazję pospacerować trochę po sklepach ogrodniczych i właśnie widziałam na przykład takie sytuacje, <laughs> że z jednej firmy lawenda kosztuje tam, nie wiem, sześć złotych, a z innej firmy lawenda kosztuje dziewiętnaście. Ta sama zwykła lawenda, to nie była lawenda francuska. Wiem, że często warto lepiej więcej zapłacić za dane nasiona. Mam firmy, z których nasion nie używam, bo nie lubię. Mam firmy, z którymi bardzo się polubiłam. Jest między innymi taką firmą, to jest bez totalnej reklamy, po prostu moje spostrzeżenie, jest Wegana.
Ja bardzo lubię z tej firmy nasiona. Powiem Wam, że ile razy wysiewałam nasiona z tej firmy, przepięknie kiełkują, przepięknie wschodzą. Nigdy nie miałam problemu, że są gdzieś te nasiona pomylone. Niestety te oferty bodajże w jednym centrum ogrodniczym w Bielsku, w Szarotce, jeżeli ktoś się orientuje, w Żywcu jest ich drugi oddział, mają z tej firmy właśnie nasiona, natomiast tak uczciwie mówiąc, to jest ta oferta bardzo okrojona. Ja muszę sobie siąść na stronę producenta i zobaczyć, co oni mają i czy mają na przykład sklep internetowy, w którym mogłabym zamawiać rośliny. Bardzo uboga jest oferta kwiatowa. E, nasiona są droższe, bo na przykład pomidory się zaczynają u nas tak od dwunastu złotych nawet do dwudziestu za paczkę. Czy są to jakieś super odmiany? Nie wiem, bo ja zwykłych pomidorów takich po prostu ogólnodostępnych nie sieję w ogóle. Może jedynie Red Pear, bo to jest gdzieś tam odmiana, którą lubimy, albo druga odmiana e, to było e, Consoluto Giovanese, to jest taka włoska odmiana pomidora. Natomiast ja generalnie kupuję nasiona kolekcjonerskie pomidorów. Wiecie, że ja tego mam dużo i już sobie nawet przygotowuję tacki. I będę sobie do takich pojemniczków te pomidorki wysiewała. Także już mam popodpisywane, będzie filmik o pomidorach. Jeszcze na razie się wstrzymuję z wysiewami, bo uważam, że jest za wcześnie. Natomiast będziemy sobie razem gdzieś te pomidorki wysiewać. Wracając do tematu begonii. Begonia ogólnie będzie, powiem Wam, obklejona cała kwiatami. Niestety begonie zwisające mają mniej okazałe te kwiaty, natomiast begonia stojąca ma przepiękne kwiaty. Minusem tej rośliny, podobnie dla mnie, jak i pelargonii, jest kruchość jej łodyg. One gdzieś tam wystarczy je mocniej gdzieś potraktować i ona się potrafi od razu złamać. E, roślina jest ogólnie, y, posiada takie bardzo wodniste łodygi, dlatego mróz na nią aż tak intensywnie oddziałowuje. Natomiast jeżeli chodzi o sadzenie, przygotowujemy sobie i teraz tak. Do takiej donicy czterdziestki piątki ja wsadzę sobie trzy. To i tak jest w zupełności e, wystarczająca ilość. Nie napychajcie jej jednej na, na siebie, bo jeżeli to posadzicie w jakichś takich bliskich odległościach, to ani jedna, ani druga się nie rozwinie i będą obie takie bidne. Więc y, trzeba zachować jednak tą odległość między roślinami, po to, żeby one mogły wytworzyć system korzeniowy i faktycznie, że kiedy powstanie ta kopa piękna liści i kwiatów, to te trzy rośliny będą mogły tu ze sobą współgrać. Nawet można by się było pokusić o posadzenie w odległości dwóch roślin i wierzcie mi, że ta skrzynka przy odpowiednim dbaniu się na pewno zapełni. Jeżeli chodzi o nawożenie, ja używam nawozu do roślin kwitnących. Początkowo podlewane one są biohumusem, później mam nawozy do roślin kwitnących. Jedne są w formie proszku, które sobie rozrabiam na dziesięć litrów wody i tym na przykład podlewam pelargonię, begonię, petunię, i wszelkiego rodzaju moje kwiaty ozdobne. Natomiast jeśli chodzi o późniejsze podlewanie właśnie, to już używam też i koncentratów, używam na przykład żeli, które też rozrabiam w wodzie, nie daję żadnych pałeczek nawozowych, nic takiego. Ziemia jest zwykła, najzwyklejsza. Jeżeli na przykład będziecie sobie podpędzać takie roślinki w doniczkach, czyli bierzecie doniczkę i po prostu sadzicie, później będziecie to wystawiać tak jak ja do skrzyń, no to też możecie sobie na przykład do takiej doniczki, na przykład już docelowej, czyli tej u mnie nadstawki paletowej, dać na przykład ziemię do kwiatów już z nawozem, ale ja dopiero ziemię z nawozem używam w momencie, kiedy faktycznie te rośliny już wykiełkują i zawiążą całą tą bryłę korzeniową, tą masę liści i jest gotowa do wysadzenia. Takie nawozy zawarte w ziemi będą dodatkowo oczywiście pobudzały Waszą roślinę do tego, żeby ona pięknie kwitła, do tego, żeby ona wytwarzała coraz więcej kwiatów. Pamiętajcie, że musicie zwracać uwagę na to, jakie nawozy używacie, bo jeżeli będziecie używać na przykład nawozów azotowych, to będzie bardzo dużo masy zielonej, mało kwiatów. Tak podobnie jest z pomidorami, że używamy azot, potas i fosfor. Każdy związek jest odpowiedzialny, każdy ten pierwiastek jest odpowiedzialny za coś innego, więc tutaj musicie rozważnie do tego podchodzić. Ja też kiedyś, jak zaczynałam z pomidorami, właśnie to cały czas azotem jechałam po tych pomidorach, a później, a dlaczego ja nie mam w ogóle owoców? Coś tu się dzieje, nie? A liści to miałam taką ilość, że Jezus Maria, nie szło wejść w ogóle do tunelu. Tam to był dziki busz, wszędzie po prostu liście, ja nie nadążałam ogławiać ich i urywać tych wilków i tych liści, a one rosły takie potwornie wielkie, ciemnozielone. No i później tak zaczęłam czytać, zaczęłam czytać i faktycznie zaczęłam zmieniać te metody nawożenia, już co prawda było za późno, zanim ja wytworzyłam ten busz, a roślina przyswoiła sobie już pozostałe pierwiastki i zaczęła wytwarzać owoce, to bardzo duża ilość mi nie dojrzała. Teraz już jestem mądrzejsza, wiem jak to nawozić odpowiednio, to Wam też w trakcie sezonu postaram się przekazać. Oczywiście możecie też naturalne gnojówki używać, zarówno do begonii, jak i do warzyw. To nie jest powiedziane, że gnojówka z pokrzyw czy gnojówka z żywokostu. Nie, nie, to jest tylko do pomidorów i do ogórków. No nie, to możecie używać do wszystkiego. Jest to na tyle uniwersalny preparat, że bez problemu możecie sobie tego mm, po prostu dodawać do wody. Co ważne, no nie lejcie sobie gnojówek czasem do wody, którą później będziecie podlewać rośliny w domu, bo po prostu padniecie na zawał, będzie taki smród, że się w głowie nie mieści. No nie, nie oszukując się, to są po prostu przegnite e, części pokrzywy, żywokostu czy innej rośliny skrzypu. No i sami wiecie, jakie zapachy dochodzą z tych beczek, w których my te gnojówki robimy. Ja co prawda za e, podpowiedzią jednej z osób, która ogląda już mój kanał dość długo, e, użyłam w zeszłym roku mączki bazaltowej i faktycznie zniwelowało to ten smród. Niemniej jednak podlewając, no był taki swąd gnijących roślin, więc niekoniecznie chyba jest to mój ulubiony zapach. Wolę gdzieś zapach lilii mieć w domu niż gnijącego skrzypu.
Także kochani, wracając do y, roślin, zostawiamy je w tej formie i umiejscawiamy w donicy, leciusieńko wkręcając. E, tu sobie wzięliśmy, daliśmy różową pełną. Odkładam mój koszyczek na bok, mam nadzieję, że nic mi tu nie łupnie i nie będzie hałasu w tle. E, muszę sobie przeliczyć w ogóle, ile ja tych roślin mam. Jeszcze mojej mamie muszę sprezentować. Mm, tu mamy czerwoną, czyli jak tu mamy różową, to ja bym dała sobie czerwoną na skraj, żeby zrobić po prostu e, różnorodność, a na środek e, poleci sobie biała. Wybieramy stosunkowo pierwsze te bulwy, które właśnie wypuszczają nam pędy. Jeżeli macie taką bulwę, na której się na razie nic nie dzieje, to nie jesteście zmuszeni jej, broń Boże, wsadzać do ziemi. Natomiast jeżeli już coś wypuszcza, to sama roślina daje nam znać: dzień dobry, budzę się, zrób coś ze mną. Więc ja <laughs> czym prędzej coś z nią robię i wkręcamy trzecią bulwę. Pamiętajcie, zawsze dziurką do góry. Broń Boże, nie wlewajcie w tą dziurę wody, bo roślina po prostu szału dostanie i zacznie gnić. Begonie właśnie są bardzo wrażliwe na to, żeby je nie przelewać. I teraz sobie przykryjemy to ziemią. Jak jest jakiś patyk, możecie się go pozbyć. Jeśli nie chcecie się go pozbyć, to też się nic nie stanie. Roślina jest na tyle duża i ta cebula jest na tyle okazała, że bez problemu da sobie radę z e, przebiciem się przez tą warstwę ziemi. Nie ubijamy tej ziemi z góry z dwóch prostych przyczyn. Po pierwsze, to nie ma być warstwa betonu, tylko to ma być delikatna, pulchna ziemia, która się znajduje na wierzchu. Druga kolejna rzecz, jeżeli będziecie mieć większe te pędy wypuszczone i zaczniecie to dopychać, no to jest duże prawdopodobieństwo, że sobie uszkodzicie taki pęd. Oczywiście ta roślina, ona w większej ilości miejsc wypuści nam pędy, natomiast no chyba nie warto niszczyć sobie coś na samym starcie, kiedy chcemy, żeby te rośliny szybciej się u nas w ogrodzie znalazły. Jeśli, kochani, uprawiacie begonie i macie jakieś swoje ulubione kolory, to śmiało napiszcie, jakie sadzicie. Ja szukam gdzieś tam swoich topowych, jeszcze nie znalazłam. Na razie bardziej eksperymentuję, łączę kolory, struktury, rodzaje, więc jeżeli tylko macie jakąś taką swoją ukochaną, ulubioną, albo na przykład zamawialiście coś bardzo ciekawego, to wiecie, że ja mega, mega chętnie z Wami popiszę, pokoresponduję i pooglądam, co tam fajnego udało Wam się znaleźć. Teraz tą skrzynię będziemy sobie podlewać i wynoszę ją do przybudówki. Będzie sobie tam leżała w tym chłodnym pomieszczeniu na podłodze. Damy tylko sobie jeszcze oczywiście pod dół podstawkę, żeby ta ziemia, która będzie nawilgła i gdzieś tam nadmiar wody nie wylewał mi się na podłogę. Tam już po prostu w tym pomieszczeniu moim gospodarczym nie ma gdzie wstawić nogi. Możecie mi wierzyć, ja Was wezmę tam, jak tylko się coś zacznie dziać. Na razie no to tylko rosną te rośliny, które widzieliście, że byliny pokupiłam i już były faktycznie jakieś wypuszczone pędy. Udało mi się dorwać jeszcze różowe konwalie, więc też Wam pokażę. Nie mam różowych konwalii, mam białe, które w ogóle nie kwitną.
bo to jest młoda sadzonka, ale widziałam, że w Auchan chyba są po szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć bardzo ładne sadzonki, czy po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak kupię, to Wam pokażę. E, więc chyba kupię sobie taką sadzonkę, e, bodajże w środę będę po Katowicach krążyć, więc może w drodze powrotnej uda mi się zahaczyć. Także kochani, ja się biorę za pozostałe nasadzenia. Jeżeli chodzi jeszcze o te dwie dziurki, bo czasem się zastanawiacie, co to jest. E, te dwie dziurki to jest, e, tak zwany środek doniczki. Producent w ten sposób zaznacza środek, w którym znajduje się, e, miejsce, w którym znajduje się środek naszej skrzynki. Obok często macie przyczepione takie poprzeczki, można sobie te poprzeczki użyć i na przykład do tych poprzeczek, po pierwsze, w tym miejscu skrzynka nie będzie się Wam zwężała na przykład. Po drugie, będzie ona utrzymywała idealną formę. Po trzecie, możemy sobie rozdzielić dwa rodzaje roślin. Akurat ja w tym miejscu mam begonię, więc nie będę tego używać. E, I generalnie na przykład ja sobie do tych, e, poprzeczek podwiązywałam czasem kwiaty, jeżeli one mi się pokładały w tą stronę. Więc jakiś tam plus tej poprzeczki widzę, ale ja go generalnie nie używam. Także kochani, ja uciekam, mam bardzo dużo sadzenia, także pewnie dużo czasu mi zejdzie. E, Begonii jednak kupiłam trochę za dużo, e, więc będę je rozdawać teraz, e, wszystkim naokoło, żeby sobie też posadzili. A co, jak tylko ja sobie mam życie utrudniać, innym też trzeba utrudnić życie, a później niech się cieszą ze swoich pięknych, pięknych, e, wschodów i pięknych roślin. Także ja, kochani, całuję Was gorąco. Napiszcie, co dobrego u Was, czy też sadzicie begonie, czy na przykład nie lubicie tych kwiatów ze względu na przechowywanie i wolicie coś jednorocznego, co wysadzicie i następny sezon kupujecie kolejne. I jak to wygląda u Was. Także ja całuję Was gorąco i pozdrawiam. Pa, pa!